Don't know, I don't know expert in what.
Ale nie wiem, jak ekspert od czego.
Because you can't be expert in the things of God.
Bo nie możesz być ekspertem z Bożych rzeczy.
It's new every day.
One są nowe każdego dnia.
We go to Jesus every day new.
Idziemy do Jezusa każdego dnia nowi.
Say, Jesus, I know you know all.
I mówimy, wiem, że Ty wiesz wszystko, ja nie wiem.
I don't know it. You know all.
Ty wiesz wszystko, ja nie wiem.
Show me the way. Teach me. Lead me.
Pokaż mi drogę, prowadź mnie.
I can be wrong. You cannot be wrong.
Ja mogę nie mieć racji, ale Ty masz rację.
And he's coming into your life to show you again, to show you again, to show you again, to show you again, and how you are growing and moving forward.
I On przychodzi do twojego życia, aby pokazać Tobie jeszcze raz, aby pokazać Tobie jeszcze raz. I sposób, w jaki wzrastasz i idziesz naprzód.
When you reach a place where you feel like I know it already,
Kiedy docierasz do miejsca, w którym myślisz, że już wiesz wszystko, zaczynasz tracić swój ogień.
you start to lose your fire. God will give you understanding,
Bóg da tobie zrozumienie,
but you will never understand more than Holy Spirit.
ale nigdy nie będziesz rozumiał bardziej niż Duch Święty.
That's why our trust in the Holy Spirit have to be refreshed every day.
Dlatego nasza ufność do Ducha Świętego musi być odświeżona każdego dnia.
So you have to remember where you started.
Więc musisz pamiętać, gdzie zacząłeś.
And the first step to rekindle your fire
I pierwszy krok do tego, aby odnowić twój ogień, to pamiętanie.
is remembering. Who remembers here the time you prayed, you are crying without knowing why you are crying?
Kto pamięta tutaj? Czas, w którym się modlił. Płakałeś, nie wiedząc, dlaczego płaczesz.
Not because you are sad, because sometimes we pray because we cry because we are sad,
Nie dlatego, że byłeś smutny, bo czasami modlimy się z powodu tego, że jesteśmy smutni, ale z powodu dotyku.
but because of a touch. There is a touch of the Holy Spirit.
Jest dotyk Ducha Świętego.
And because of that touch, you cry, you cry, and you cry, and you don't even know why you are crying.
I z powodu tego dotyku płaczesz, płaczesz i płaczesz. I czasami nie wiesz, dlaczego płaczesz.
Because Holy Spirit is touching you.